Mieszkańcy Szmulowizny i Michałowa zaprotestowali przeciwko likwidacji połowy parku przy Kawęczyńskiej. Wyciętych ma być ponad 200 drzew. Wszystko przez plany budowy trasy świętokrzyskiej. Jolanta Turkowska.
Jak na razie z mostu Świętokrzyskiego po praskiej stronie Wisły prosto przejechać się nie da. Co do tego, że droga jest tu potrzebna, nikt nie ma wątpliwości.
Powinna być jak najbardziej.
Przecież może trzeba naokoło objeżdżać, a tu był od razu człowiek się znalazł w kierunku Grochowa.
Więcej dróg, tym będzie więcej możliwości jeżdżenia.
Rozwiązaniem ma być oczekiwana od lat trasa świętokrzyska.
Nowa arteria, która będzie prowadziła mostem Świętokrzyskim, dalej ulicą Sokolą, a następnie przechodząc przez ulicę Targową, ulicą Kijowską i dalej aż do Targówka, przechodząc pod nasypami linii kolejowej.
Budowa trasy została podzielona na trzy etapy. Pierwszy ma zacząć się jeszcze w tym roku. Kontrowersje budzi jednak jej przebieg, przeciwko któremu mieszkańcy Szmulowizny i Michałowa protestowali.
Tu wszyscy ludzie się zebrali w zasadzie, którzy z tego parku korzystają.
Czyli zarówno matki z dziećmi, jak i osoby starsze, bo to jedyny park na Szmulowiźnie. Wedle planów miasta połowa parku ma zostać zlikwidowana. Wyciętych ma być ponad 200 drzew.
Żoliborz, Bielany pięknie są zazielenieni, a tu gdzie troszeczkę jeszcze jest, to wszystko aby wyciąć, zniszczyć.
Parku nie oddamy!
Dlatego mieszkańcy chcą przesunięcia trasy.
Liczymy na to, że uda się je wywalczyć, tak żeby trasa biegła między torami kolejowymi a parkiem.
Jest tyle ugorów tutaj kolejowych, a miasto nawet chyba nie podjęło żadnej próby, żeby z koleją dojść do porozumienia, żeby odzyskać te nieużytki.
Niestety całkowite ominięcie tego terenu jest niemożliwe, dlatego że warunki techniczne dotyczące projektowania takich dróg stawiają tutaj duże ograniczenia projektantom.
Kompromisem zaproponowanym przez miasto ma być pozostawienie fragmentu parku i nasadzenie nowych drzew. Mieszkańców to jednak nie przekonuje.
Problem z wodą w Wilanowie mają mieszkańcy.